Dzień dobry, Tomasz Regulski, Dom Maklerski T M S Brokers. W trakcie dzisiejszej sesji azjatyckiej kurs euro-dolara odnotował spadek do poziomu jeden trzydzieści jeden trzydzieści. Na początku notowań w Europie obserwowaliśmy jednak odbicie w kierunku jeden trzydzieści jeden siedemdziesiąt. W najbliższych godzinach zmienność w notowaniach euro-dolara powinna już jednak spadać z uwagi na oczekiwania inwestorów na wieczorny komunikat po posiedzeniu Federalnego Komitetu Otwartego Rynku. Komunikat ten poznamy o godzinie dwudziestej piętnaście. Amerykańskie władze monetarne prawdopodobnie pozostawią koszt pieniądza na dotychczasowym poziomie. Inwestorzy jednak będą oczekiwać na informacje o tym, czy amerykańskie władze monetarne zdecydują się na podjęcie dodatkowych działań wspierających płynność na rynku finansowym. Jeśli działania takie zostaną podjęte, dolar prawdopodobnie straci na wartości. Dzisiaj komunikat Federalnego Komitetu Otwartego Rynku będzie kluczowym wydarzeniem makroekonomicznym. Inne publikacje makro raczej nie będą miały większego wpływu na rynek walutowy. Na rynku krajowym wczoraj obserwowaliśmy umiarkowane umocnienie złotego. Kurs pary euro-złoty zszedł chwilowo do poziomu trzy dziewięćdziesiąt sześć. Dzisiaj kształtuje się on nieco wyżej, w okolicach trzy dziewięćdziesiąt siedem. W najbliższych godzinach złoty prawdopodobnie, prawdopodobnie będzie się konsolidował. Kurs pary euro-złoty powinien wahać się wokół poziomu trzy dziewięćdziesiąt osiem. Polska waluta będzie oczekiwać na rozstrzygnięcia na światowych rynkach. Dziękuję bardzo za uwagę. Życzę udanych inwestycji.